Hej, cześć, witajcie, z tej strony Klausa. W dzisiejszym odcinku wymyśliłam taki pomysł na odcinek, że jak zginę, no to mówię swój sekret. Ogólnie mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeśli ktoś to nagrał, no to przepraszam. Ogólnie zapraszam Was na moją grupkę na Discordzie, link macie w opisie. I możecie mi robić parkury pod nazwą Klas 2021, albo jak będzie 2022, no to zróbcie Klaus 2022. Parkurki będę pozdrawiać tam, pisać pozdrawiam. Mam nadzieję, że odcinek się Wam spodoba. Już nie będę przedłużać, tylko pójdźmy na parkour. A więc ja już jestem na tym parkurze, nie obiecuję, że go przejdę. Jeśli tutaj jest jakiś klucz, no to z góry przepraszam, ale ja... Ten prefabrykat jest bardzo dziwny jakby, ale dobra, w ogóle swojego zwierzaczka tutaj pięknie wyciągnę. Ogólnie jak będziecie mnie zapraszać do Znaj, ja nie wszystkich będę przyjmować, bo niestety, ale przyjmuję od 90 levela, robię tylko najwyżej czasami wyjątki, ale to dlatego, jeśli jakaś osoba <laughs> jest sławna, przepraszam, ale jakby, no, jak jakaś, no to najwyżej wtedy, bo tak jak na przykład stream Joyko, czy tam Joyko Stream, no to po prostu, no wiadomo, to jest youtuber, każdy chce mieć znanego youtubera w Znaj, więc no, ja będę tutaj ciągle gadać praktycznie. Pewnie będą jakieś cięcia, ale nie wiem. Odcinek bym chciała, żeby wyszedł 10-minutowy. Ogólnie mam <laughs> nadzieję, że nie zginę, ale będę musiała chociaż raz zginąć, żeby nie było, ale nie teraz. Ogólnie piszcie pomysły w kom, bo będzie mi wtedy łatwiej, no bo ja nie mam praktycznie w ogóle pomysłów, a nikt mi nie chce ich pisać i to dlatego. Ale taki fajny bardzo w parkurek. Serio? Aha, czyli już pierwszy sekret? Dobra. No to mój pierwszy sekret jest taki, że kiedyś... <laughs> Nie zawsze to... Znaczy praktycznie o tym gadam, ale nie wszyscy mogą to wiedzieć. Mój sekret to, że jak byłam mała, każdy pewnie miał taki wypadek, ale dobra. Jak byłam mała, no to byłam takim roztrzepańcem, co bardzo lubiłam się bawić lalkami. Byłam wtedy w przedszkolu i po prostu, oh my god. I wtedy po prostu bawiłam się lalkami z koleżankami, a później wyszło tak, że ja chciałam mi się siusiu. I tak się zrobiło, że ja chciałam bardzo, ale no, chciałam się ciągle bawić i nic im nie mówiłam, że ja pójdę. Aż w końcu, no, każdy pewnie się tego spodziewał, zeszczałam się.
Tak, zeszczałam się, bo nie chciało mi się iść do to, no znaczy bardzo chciałam, ale nie chciałam opuszczać zabawy. Więc no, musiałam zmieniać koszulkę i gadki. W przedszkolu pani mi musiała wszystko tam dawać. To był taki wstyd i podobno, <laughs> bo ja nie wysikałam się jeszcze wtedy w sedes. Praktycznie całe siusiu moje poszło do sali całej i tam była moja grupa. Taki wstyd, no znaczy wtedy nie czułam takiego wstydu, ale pani sprzątaczka musiała tu sprzątać. O Jezu, współczuję. Dobra, idziemy na kolejny parkour. Dobra, ten parkour przechodziłam ostatnio, ale chcę go przejść na telefonie, bo się uparłam, ale dobra. Ogólnie na mojej grupce na Discordzie nie wiem, czy ktoś tam dołączył, chyba nie, bo ostatnio patrzyłam, ale ogólnie tam jest nawet fajnie, chociaż tam nikt nie pisze, ale dopiero mój kanał się rozwija. Ogólnie bym chciała dobić do końca roku chociaż 100 subskrypcji, nie, 50 przynajmniej, bo jakby to powiedzieć, nie wyściguję się z moim kolegą, ale bym chciała go pobić w subskrypcjach, bo ja mu zazdroszczę, on ma już 84 subskrypcje, bo ostatnio patrzyłam na jego profil i ja po prostu takie what the fuck, ja muszę go przegonić. Nie wiem czemu, ale mi się odpala takie coś jak, żeby rywalizować, jakby on o tym mniej więcej wie, ale już pewnie o tym zapomniał. Kurde, nie wiem jaki mam kolejny w ogóle sekret powiedzieć i to jest mój problem. Bo mam ich bardzo mało, bo praktycznie każdy mówię. Nie wstydzę się jakoś każdego sekretu, ale no, dobra, mam już kolejny sekret, no jakby co. Może mi się uda chociaż jeden parkour przejść, nie wiem jak to będzie. Ale dobra. W ogóle możecie pisać, jaki content byście może chcieli, czy może byście chcieli, żebym nagrywała jednak na tym laptopie, czyli na komputerze. Czy nie, czy wam pasuje jednak, żebym była na telefonie. Chciałam wam powiedzieć, że praktycznie na telefonie mi będzie łatwiej to wszystko robić, bo na telefonie umiem montować, umiem nagrywać, to znaczy każdy umie nagrywać na telefonie. Ogólnie w opisie, jeśli by ktoś chciał wiedzieć, czym nagrywam, czym montuję, czym robię miniaturki, to macie w opisie wszystko. Miniaturki robię w sumie różnymi takimi aplikacjami, ale mam jedną taką tylko, czyli IbisPaint. Wszystko używam na telefonie. I właściwie jakiś jeszcze jeden chyba przejdziemy sobie ten, no, parkurek, no i tyle wystarczy, bo wiem, że nienawidzicie po prostu oglądać długich odcinków, bo was to nie kręci, chyba że ktoś, kogo lubicie oglądać.
I ogólnie w sumie nie wiem, co mam już mówić. Jeśli w ogóle słyszycie jakieś szumy, nie wiem, klikanie w telefon, no to z góry przepraszam. Ogólnie zaraz idę na sanki. I po prostu, wiecie, no nie mogę się spóźnić, bo się umówiłam z kimś. I to będzie takie głupie, jak się spóźnię. Więc 11, bo ja to nagrywam ogólnie o 11 zaczęłam. Jakoś tak. No i nie chcę się spóźnić, bo to będzie głupie z mojej strony. Sorry, że tak będę czasami podśpiewywać, ale nie chcę zginąć i nie wiem czy. Dobra. Pierwszy raz to chyba przejdę, bo już tam widzę metę. Ogólnie nie będę się rozpędzać, bo to jest telefon, a nie laptop. Na laptopie to ja mogę się rozpędzać, bo na lapku mi idzie łatwiej. Jeśli chcecie w ogóle live'a albo coś innego, no to piszcie w komentarzach. Jeśli będą włączone, bo czasami robię tak, że są wyłączone, bo jak ktoś nie wstawia filmów, no to nie wie, o co chodzi, ale takie tam ma się jakby takie dwa okienka, no i trzeba wybrać ten, a ja zawsze złą tą opcję wybieram i to jest, no. Przeszłam pierwszy raz. Dobra. Ogólnie zaraz mam 73 level. Jestem z tego dumna. Dobra. To ja idę na ostatni parkour. Dobra. Nie, tutaj to nie jest sekundówka, bo no tam jest lawa. Kurde, ale to jest taki ciężki, wybrałam nawet ten parkour. Oj, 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 oj. Jakiegoś tam Anglika to chyba było, nie wiem. Ja nie jestem jakąś specjalistką, ale dobra. Ogólnie w przyszłości tak, to bym chciała zostać. Może się to uznać za głupie, ale to nie jest żaden sekret. Po prostu w przyszłości chcę zostać weterynarzem, jak mi się nie uda z YouTube'em. Bo moi rodzice nie chcą, żebym nagrywała na YouTube'a, praktycznie o tym nie wiedzą. I to jest takie troszkę śmieszne, a troszkę nie, bo oni mi nie pozwalają. Dobra, przejdę jeszcze w sumie, dobra. To ja idę do... Dobra, to ja już będę wam mówić sekret. On będzie taki w sumie, no, taki sobie, ale dobra. Więc jak byłam, chodziłam do zerówki chyba. Nie wiem, do przedszkola, zerówka, nie wiem. I ogólnie kiedyś jeszcze, albo dwie, dobra, jeden sekret. Kiedyś jak byłam mała, to moja koleżanka miała taką fajną lalkę, czy tam był jakiś zwierzaczek, idyk, nie wiem. No i chciałam go bardzo, więc jak ona nie patrzyła, no to postanowiłam, że go sobie wezmę. I tak go zgubiłam, więc taki aha XD. Ale dobra. No i w sumie Nie wiem, czy go znalazła, bo w sumie jej to podstawiłam później do plecaka, bo jednak jej to dałam, oddałam, dlatego... Dobra, i ogólnie, no to w sumie tyle z moich sekretów. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, to zrobi mi bardzo cieplutko na serduszku. I jeśli chcecie PT2, no to albo zostawcie łapkę w górę, albo napiszcie kom, jeśli będzie w ogóle włączony. Jeżeli będzie włączony, no to tym razem zrobię, żeby był włączony. Dobra, więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. I miłego dnia, nocy, wieczoru. Nie wiem, kiedy to oglądasz, ale dobra. Pa, pa!